Cześć, witajcie z tej strony Bodzio i w kolejnym już odcinku, chyba czternastym już odcinku w Need for Speed Payback. Dzisiaj Jess, Tyler, Mungar, Mac oczywiście i Tyler i Jess e, będą uciekać przed policją, przed śmigłowcem, która Navarro na nas nasyła, którą zostaniemy w, będziemy w pułapce i będziemy musieli uciec z miasta jak najdalej. Rozdział czwarty, otwarte niebo. Ruszamy. Będzie ciekawie. Ok. Teleportujemy się tutaj, żeby było bliżej dojazd. Więc taką to będzie szybki dojazd.
Miller?
Hej Jess, tu Raf. Chcę, żeby Mac coś dla mnie odebrał. Nie będzie narzekał. Daj mu o tym znać.
No to jedziemy.
A kto mówi?
Wiesz kto. Mamy robotę.
Najpierw odpowiedz na parę...
Tak, tak, odpowiem. Spotkajmy się.
O, jakaś osoba dla nas zadanie znowuż. No wiem, bo tam mamy do wykonania, ale najpierw fabułę musimy zrobić. Dobra. Zaraz ruszamy. Tylko jeszcze coś sprawdzę. <clears throat> No dobra. Ruszamy. Ok. Tyler dostaje to auto, Mac ten samochód, a Jess będzie miał nadal ten. Lina Navarro. Nasz wróg. I chyba nie tylko nasz, bo też paru innych osób. Co przekonacie się już w nadchodzących odcinkach. Komu sobie jeszcze nagrabiła Lina Navarro.
Jess?
Taj?
Co wy tu robicie?
Miałam spotkać się z Jimmym, starym klientem.
Ala Katrina chciała rewanżu.
Zadzwoniła do mnie laska z Ligi siedemdziesiąt trzy.
Pułapka.
Pułapka.
Navarro.
Ona chyba Navarro nigdy nie odpuści. Więc tak. Uciekamy, a potem zobaczymy co dalej. Musimy się pozbyć chyba też śmigłowca.
Do roboty. Ten śmigłowiec oślepia mnie i za bardzo nic nie widać.
Czekali na nas przez cały czas.
Poradzimy sobie z nimi, pamiętajcie, rozdzielamy i odciągamy.
Tak jest.
Jasne.
Jeden Ej, ej! Co się tu do diabła?
Mac, co się dzieje?
Okej, helikopter policji wycelował we mnie reflektor i straciłem panowanie nad wozem.
A teraz?
W porządku, ukryłem się pod wiaduktem. To musiało pomóc. Tylko uważajcie na te reflektory.
Ludzie, ten helikopter emituje coś, co trafiło Maca. Trzymajcie się z daleka.
Na wschód przez Billionaires Row.
Cholera!
Jess?
Sorry, w porządku. Przebiłam się przez blokadę.
Okej, przyjęłam Lincoln trzydzieści.
Musimy uciec jak najszybciej tej policji. I śmigłowcowi też.
Centrala, zostaliśmy z tyłu. Spróbujemy dołączyć do...
Śmigłowiec do centrali. Mam na muszce jeden z celów. Uruchamiam Skyhamera.
Cholera, teraz leci za mną i rozwala mi auto. Muszę zgubić reflektor.
Dojedź do tego ronda przy placu budowy. Tam się złap. Pośpiesz się, Taj, ten śmigłowiec zaraz ci wyłączy.
Nie damy się wyłączyć.
Nie zadzieraj ze mną. No dawaj, dawaj!
Jestem na placu budowy. Pomogę ci.
Odpadam z pościgu.
Przyjęłam.
Jest, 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 jest.
No dobra, Mac.
Udało się. I koniec zjazdu.
E, Mac? Wóz stanął! Mac!
Hej, brzydalu! Tutaj!
Znowu działa. Wynoszę się stąd. Mam u ciebie dług.
Męska decyzja. Musimy się wydostać z miasta. Gliny stanowczo przestały żartować.
Zgadza się. Musimy spadać.
Będę leciał kanałem. Helikopter aż tak nie zaryzykuje i mnie zostawi, prawda?
Śmigłowiec, czemu nie ścigasz samochodu?
Nie ma szans, tunel jest za wąski na łopaty Glinka.
Szkoda. Będę musiała zadzwonić do szefa policji.
O, ale chciał mnie złapać, a sam się wpadł w pułapkę.
I zapytać, czy nie mają kogoś dobrze wyszkolonego.
Nie, dam radę, proszę pani.
Tak myślałam.
Navarro?
Naprawdę jesteś zaskoczony?
Jeśli ona za tym stoi, to przygotujcie się na coś paskudnego. Uuu, kiepsko.
Jedziemy na południe, przez Boomville.
Traktuję cel wyłącznikiem.
Dorwał mnie! Ma ktoś jakiś plan?
Na końcu kanału jest wiadukt. Tam się spotkamy.
Jasne, siostro!
Jedziemy na południe, w okolice Barrio.
Ej, uważaj! Długo tak nie pociągnę. Muszę dotrzeć do Jess.
Dobra, trochę tunel.
Dawaj, dawaj!
Już prawie na miejscu!
Już prawie.
Jest. To trzecie.
Gotowe! Jess?
Teraz pora na Jess. Najlepsza krawczyni.
Uczcie się, chłopcy.
O, oberwał śmigłowiec, chyba już nie poleci.
Pa, pa!
Mamy trochę na czasie. O ile nie poleci.
Tam, to nam da trochę swobody.
Żebyśmy mogli swobodnie zejść na zawał?
Spotkamy się za miastem. I ostrożnie.
Na to jest już za późno. Jakby rzuciły
O, ale go pięknie przyłożyłem policjantowi.
się na nas wszystkie cholerne siły policyjne. Można by pomyśleć, że jesteśmy przestępcami.
A Jess?
Prawdziwymi przestępcami.
Go. Cel został spowolniony przez barykadę.
Żartujecie? Śmigłowiec wrócił. Przynajmniej jest poobijany.
Nie pozwól, żeby...
Wiem.
O, i kolejny policjant poleciał.
Raz przydzwoni i po nim.
Podejrzany dostał w bok. Centrala, właśnie staranowałem podejrzanego.
Tak mnie staranowałeś, że co?
Potańczmy sobie, chłopcy!
Na południe przez Winchester Avenue.
Cholera! Zamknęli też Lakeside. Spróbuję ich zgubić w zaułkach.
Przynajmniej helikopter za tobą nie poleci.
Nawet Schuler by na to nie stawiał.
Właśnie staranowałem podejrzanego.
Śmigłowiec. Skończyły się wymówki. Lecisz za samochodem.
Proszę pani.
Familia będzie patrzeć. Jeśli tego nie zrobisz, lepiej poszukaj sobie nowego miejsca zamieszkania.
Hm.
Cel właśnie trafił w naszą blokadę.
Familia grozi temu, co lata śmigłowcem.
Cel przejechał przez barykadę i zwolnił.
Jezu, ten gość oszalał!
Niech zgadnę. Poleciał za tobą do zaułku.
Ale nie wyceluje we mnie.
Gliniarze próbują nas zatrzymać.
Zmierza na północ przez Coolidge Street.
Jadę obwodnicą, a wy gdzie jesteście?
Jadę na południe.
Tak samo.
Nowy plan. Spotykamy się na sześćset dwadzieścia. Jest w budowie. Na
Ale pięknie.
miejscu jest mnóstwo sprzętu. Rozpętajmy piekło i zabezpieczmy ucieczkę.
Może aktualne położenie?
No dawaj.
Jedziemy na zachód przez Coolidge Street.
Co powiecie na to?
Lincoln trzydzieści.
Zmierza na zachód przez Silver Rock Beltway.
Przyjęłam. Pojazd zmierza na zachód.
I kolejny glina.
Przygotujcie się. Goni mnie chyba połowa oddziałów policji w Silver Rock.
Za mną drugie pół.
A mnie wybrał śmigłowiec. Jesteście gotowi na zabawę? Spaduwa!
Centrala tu Adam sześć.
No to się bawimy.
Padł nam Potrzebna nowa jednostka.
Mac?
Mac, Tyler? Zaraz wchodzę do akcji.
Dorki, przejeżdżamy!
To mi się podoba. Naparzamy się jako ekipa.
Jeśli schrzanimy, schrzanimy to razem.
Nie damy.
Nie ma mowy. Uciekniemy stąd.
Jeden Lincoln.
Atakuje cel wyłącznikiem.
Jess, nowy plan poproszę.
Przed nami tunel. Zniknę z oczu helikopterowi i przebijamy się na pustynię.
Jak ich zgubisz, będzie po tobie.
Nigdzie nie ucieknie.
Pośpiesz się, ten śmigłowiec zaraz mnie wyłączy. Już prawie tunel. Muszę zgubić ten śmigłowiec.
Nie poleci wyżej.
Centrala, zgubiłem cel.
Nie!
Jest.
Leć na drugą stronę i rzuć im się pod...
Będzie teraz zabawa.
Dobra, chcesz zagrać ostrzej?
No to zagrane. U, policjant uderzył śmigłowiec.
Jess? O, Jess!
<laughs> Dobra, chłopcy, spadamy stąd.
Jest wygrana za którymś tam razem.
Ach.
Jess jest najlepsza. Chyba najlepsza w uciekaniu policji. No dobra. Z mojej strony by było na tyle. Więc widzimy się już w kolejnych odcinkach, na które już was zapraszam bardzo serdecznie. Zostawcie subskrypcję, dajcie kciuka, lubię to i czekam na komentarze, co sądzicie o tym po pościgu policyjnym. Więc do zobaczenia, cześć, pa pa.